Jesteśmy wychowani w tradycji chrześcijańskiej, katolickiej, że święcenie w Wielką Sobotę zapowiada zmartwychwstanie Pana Jezusa, czyli to największe święto, i zapowiada, że mamy się także radować przy stole, nie tylko przy ołtarzu, oznajmiając wszystkim wiarę w zmartwychwstanie, ale także i przy stole, bo posiłek zawsze łączył ludzi. Pomódlmy się także, aby nikomu w naszej ojczyźnie, ale także i na świecie, w naszym mieście nie brakowało chleba. Za wszystkie narody ziemi, aby Bóg zachował je od klęski, nieurodzaju, suszy i głodu. Ciebie prosimy. Za wszystkich wierzących, aby zabiegając o chleb powszedni, szukali nade wszystko skarbu Królestwa Bożego. Ciebie prosimy. Za wszystkich naszych rodaków w kraju i za granicą, aby nadchodzące święta spędzali we wzajemnej zgodzie i trzeźwości. Ciebie prosimy. I za nas wszystkich tu obecnych, abyśmy zasiadali do wspólnego stołu wdzięczni za wszystkie dary, jakie otrzymujemy od Boga i kochających nas ludzi. Ciebie prosimy. Chryste, nasze życie i zmartwychwstanie, pobłogosław te jajka jako znak nowego życia, abyśmy dzieląc się nimi w gronie rodziny, bliskich i gości, mogli się także dzielić wzajemnie radością z tego, że jesteś z nami. Pozwól nam wszystkim dojść do Twojej wiecznej uczty w domu Ojca, gdzie żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen.
Przekazuję życzenia radosnych, spokojnych, rodzinnych świąt Wielkiej Nocy, świąt Zmartwychwstania Pańskiego. Niech te święta upłyną w radosnej atmosferze, w gronie przyjaciół, spokoju i wzajemnej życzliwości. Szczęść Boże dla wszystkich Państwa. Wesołego Alleluja.
Dziękujemy.
Szanowni duchowni, panowie prezydenci, pozwolę sobie również w imieniu własnym i Rady Miasta Krosna przekazać Państwu najserdeczniejsze życzenia. Niech zmartwychwstały Chrystus towarzyszy Wam nie tylko w okresie tych pięknych świąt, ale także w każdej godzinie Waszego życia. Szczęść Boże, wszystkiego najlepszego.
Jeszcze chciałem przekazać specjalne podziękowania dla Unii Przedsiębiorczych, dla pana prezydenta Pawła Bachoty, bo to dzięki właśnie tej organizacji pozarządowej ta uroczystość jest kultywowana już od chyba kilkunastu albo kilkudziesięciu lat. Mówi pan prezydent, 15. rok. A więc podziękowania za włączenie się w organizację i pomoc również dla potrzebujących. Dziękuję bardzo.
Jula! Jula!